Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia dla samotnych koziorożców, właśnie teraz możesz spotkać partnera, partnerkę na stałą relację i to coś z tego będzie naprawdę sensownego. Wybuch namiętności, wielka miłość, ale też co niektórzy z Was będą musieli dokonywać wyborów partnerskich. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na przeziębienia, no i też na używki, że co za dużo to niezdrowo. Jeśli chodzi o pracę, to możesz się czegoś dowiedzieć i karty mówią, żebyś był tajemniczy, żeby ktoś nie wykorzystywał Twoich pomysłów. A kartą tygodnia jest As Pentakli, więc przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, spadek, wygrana. Zagraj w tym tygodniu w gry liczbowe. Uważam, że możesz właśnie wygrać właśnie teraz dużą wygraną. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to Twoje uczucia będą sprecyzowane, dojrzałe, ale też uważaj na jakieś oszustwa, na jakieś zdrady. Uważaj, żeby ktoś Cię nie zdradził. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tu kontakt z lekarzem, wizytę, ale też fachową pomoc. W pracy małe dochody, które przyniosą w perspektywie duże, więc nie zrażaj się. A kartą tygodnia jest Król Pucharów. Uważaj na mężczyznę, który może Cię w jakichś kwestiach przekłamywać, dobry, serdeczny, ale też może nie dotrzymywać słowa. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, uważaj na konflikty przez jakąś kobietę, która będzie ci mieszać w związku. Jeśli chodzi o zdrowie, też widzę kontakt z lekarzem i też widzę fachową pomoc. W pracy powrót do przeszłości. Możesz wrócić do jakichś obowiązków, do jakiejś pracy, którą wykonywałeś, ale bardzo lubiłeś. Ewentualnie możesz spotkać kogoś z przeszłości, z pracy, kogo dawno nie widziałeś. A kartą tygodnia jest As Buław, więc dobra wiadomość, nowy początek i jakiś prezent. Ktoś cię może jakimś prezentem zaskoczyć. Żywioł powietrza, wodnik.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to nowy początek, pokonanie wszelkich problemów. Przed Wami jest jakiś związek, który naprawdę może się przerodzić z takich właśnie jakichś zawirowań w coś dobrego i stałego. Jeśli chodzi o zdrowie, karty mówią, żebyś zainwestował, nie żałował, no i też pokonanie problemów zdrowotnych. Ktoś pomoże Ci wyjść z tej choroby. W pracy możesz dostać jakiś sympatyczny prezent i też <clears throat> jakieś spotkanie Ciebie czeka zawodowe. A kartą tygodnia jest rycerz mieczy, więc jakieś zmiany, jakieś wiadomości dla Ciebie, zmiana stanowiska i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś drugi zodiakalny wodnik i byk. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to tęsknota za czymś, ale też uważaj, żeby ktoś cię w związku, w uczuciach nie przekłamywał, żeby ktoś nie obiecywał złotych gór, a z tego się nie wywiąże. Uważaj. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę jakieś stany przewlekłe, przeziębienia. No i też karty mówią, żebyś uważał, żebyś nie popadł w jakąś depresję, melancholię. No i też co za dużo, to nie zdrowo, w jakieś używki. Jeśli chodzi o pracę, stabilność, pomoc, no i oczywiście stabilność finansowa. A kartą tygodnia jest rycerz mieczy, więc jakieś pozytywne zmiany, zawirowania, kontakt też z osobą urzędową. Na twój tydzień będzie miał wpływ zodiakalny wodnik, byk i rak. Jacyś ludzie się w tym tygodniu będą kręcić wokół ciebie. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to z małej znajomości może coś się przekształcić w poważnego, stabilnego, więc nie rezygnuj z małych znajomości, bo to właśnie może się to okazać, co w życiu cały czas szukałaś. Jeśli chodzi o zdrowie, o problemy ze zdrowiem, na pewno się one zakończą. W pracy możesz dostać jakieś przykre wiadomości, ale też wiele z Was właśnie teraz może stracić tą pracę, więc też uważajcie. A kartą tygodnia jest piątka denarów, więc uważaj, żebyś nie zaczynał wszystkiego od początku. Żywioł ognia, baran.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w twojej relacji będzie się bardzo źle działo. Możesz dostać jakąś złą wiadomość, ale w związkach, w których od dłuższego czasu się nie układało, one będą zakończone. W zdrowiu też będziesz musiał zawalczyć o swoje sprawy, bo coś ci będzie dolegać i będziesz musiał zadbać o siebie, bo to jest właśnie czas i to <clears throat> będziesz się musiał pospieszyć. W pracy poświęcenie, zobowiązanie, ale też będziesz musiał brać przykład z przełożonych, z ludzi i uczyć się też od nich. A kartą tygodnia jest kostucha, więc taka transformacja, przemiana, zerwanie ze starym, początek nowego, czegoś dobrego. Jakiś zły etap w życiu u ciebie się zakończy. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami dobra wiadomość. Na pewno w tym tygodniu będzie bardzo ciepło w uczuciach. To będzie bardzo rewelacyjny tydzień. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj, żeby po prostu choroba jakaś nie wróciła, z którą po prostu walczyłeś. Uważaj bardzo na siebie. No i też uważaj na jakieś używki, bo co za dużo to niezdrowo. A w pracy zasłużony awans, spełnienie marzeń. A kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy, więc <clears throat> osoby, które w tym tygodniu będą przeprowadzać zabiegi medyczne, one będą pozytywnie przeprowadzone, a kto będzie przeprowadzał transakcje finansowe, też będą pozytywnie przeprowadzone. Uważajcie na jakieś kłótnie, konflikty międzyludzkie. Strzelec. <clears throat> Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele osób będzie zazdrościć, żebyś ty nie była z tą osobą, którą chcesz. Będą ci stali na drodze, ale ty nie patrz na nic, dąż do swojego, a osiągniesz co chcesz. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być małe problemy, które będą cię przerastać, ale szybko się z nimi <clears throat> uporasz. Jeśli chodzi o pracę, to dobra wiadomość, będziesz się zastanawiał, czy dostanę tą pracę, czy podejmę pracę. Jak najbardziej tak. Jak najbardziej wszystko ci się w pracy poukłada. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów. <clears throat> Więc jakieś spotkanie sympatyczne. Jeśli zastanawiasz się, czy pójść na tą randkę, czy pójść na to spotkanie, to jak najbardziej tak. Żywioł wody rak.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może wrócić do przeszłości, może wrócić do związku sprzed lat. Ewentualnie w Waszych starych relacjach będzie tak kwitło właśnie jak od początku. Ewentualnie możecie gdzieś pojechać w rodzinne strony, w jakąś podróż romantyczną, coś wspaniałego przeżyć. Jeśli chodzi o zdrowie, to karty mówią, żebyś zainwestował w siebie, ale na pewno pokonacie jakieś problemy ze zdrowiem. Jeśli chodzi o pracę, waszymi sprawami zaopiekowały się siły wyższe, jakiś mężczyzna z pozycją, z klasą będzie Wam pomagał, a kartą tygodnia jest Król Pucharów. Też uważajcie na jakiegoś mężczyznę, który może Was w jakichś sprawach przekłamywać, chociaż to jest dobry człowiek, po prostu nie będzie dotrzymywał słowa. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to samotni właśnie skorpioni mają teraz właśnie szansę spotkać kogoś na stały związek. Przed Wami jest nowa znajomość, która przyniesie miłość, stabilny związek. W starych relacjach odnowienie uczuć, także będzie tryskało uczuciami i miłością. Jeśli chodzi o zdrowie, karty mówią, żebyś nie nadużywał używek, że co za dużo to niezdrowo i żebyś uważał, żebyś coś zakończył dla własnego dobra, co ci szkodzi i naprawdę wziął się za zdrowie. Jeśli chodzi o pracę, nowy początek, dobre finanse, a kartą tygodnia jest As Buław. Dla Was jest jakaś dobra wiadomość, nowy początek, ale też możesz dostać właśnie jakiś sympatyczny prezent. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest totalna transformacja. Jakiś zły czas w uczuciach, w związku Was się zakończył. Przed Wami jest nowy etap w życiu. Jeśli chodzi o zdrowie, na pewno będziesz u lekarza, ale ten lekarz będzie wiedział, jak Ci pomóc, bo to na pewno będzie dobry specjalista, dobry fachowiec, także pokonanie właśnie jakichś problemów ze zdrowiem. W pracy jakaś osoba może Cię właśnie zaskoczyć, odwiedzić, albo Ty gdzieś pojedziesz w sprawie swojej pracy. Ewentualnie no, w pracy dla Was jakiś szykuje się romans.
A kartą tygodnia jest głupiec, więc przed Wami nowy początek, pokonanie wszelkich problemów. No i na Wasz tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny skorpion. Kochani moi, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.